It's a, a species that is um, in most of the.
Słuchajcie, tak wygląda Portugalia jesienią. Jeżeli wam będą mówić kiedykolwiek jedźcie do Portugalii, bo jest ciepło i przyjemnie, to nie wierzcie w to. Tutaj non stop pada deszcz, jest zimno. Autentyczna historia. Jesteśmy, słuchajcie, pod Lizboną. Jakieś sto kilometrów od Lizbony. W głąb lądu i zobaczcie. Ja nie żartuję. Słuchajcie, tutaj nie ma za wiele do oglądania. Idziemy zobaczyć jakieś stare miasto. Tutaj macie nazwę tego miasteczka, w którym jesteśmy. Natomiast nie ma zbyt wiele do oglądania. Na dodatek ten deszcz cały czas pada. Ja tutaj, słuchajcie, jestem tylko na doczepkę z Justyną, bo ona realizuje jakiś projekt europejski z organizacjami z Portugalii, Hiszpanii i Włoch. Tak więc jesteśmy z koleżankami właśnie z Hiszpanii i z Włoch. I tak sobie spacerujemy. Hello.
Yeah.
Yeah. Montemor-o-novo. Portugalia jest krajem bardzo wierzącym, tak więc znajdziecie tutaj bardzo wiele kościółków i tego typu malowideł. Specyficzny, słuchajcie, jest język portugalski, bo ja wam powiem szczerze, że ja nic z niego nie rozumiem. Totalnie nic. A, zobaczcie ze mną, jaka konstrukcja. Nic z niego nie rozumiem. Natomiast dziewczyna Marta, która tutaj jest odpowiedzialna za ten projekt, też jest ze strony Portugalii, powiedziała, że bardzo często ludzie mylą ten język z rosyjskim. Ja wam powiem szczerze, że ja takiego wrażenia nie miałem, ale może coś w tym jest. Natomiast ona mówiła, że również jak słyszy polski, to wydaje on się jej podobny do portugalskiego, bo jest bardzo dużo takich a w portugalskim również tak jest. I tutaj się z nią zgadzam. A tutaj, słuchajcie, jest kino i teatr również jakiś, ale w kinie podobno bilety są po jeden euro. Nie, nie grają jakieś nowości. Tutaj macie repertuar, ale wciąż całkiem ciekawe. Larissa Lewandowski. I tak, słuchajcie, chodzimy za opatuleni, bo wieje wiatr. Bardzo duży wiatr. Wyglądamy dziwnie, nie? Bo tutaj praktycznie, słuchajcie, nikogo nie ma. To jest dosłownie pusto. Ale spoko. Natomiast nie jest to vlog z Portugalii, bo tak naprawdę od razu przylecieliśmy tutaj do tego małego miasteczka. W Lizbonie nie byliśmy.
To znaczy w Lizbonie byliśmy tak naprawdę przez chwilę, słuchajcie, bo jak przelecieliśmy, to byliśmy no w Lizbonie może z godzinę. Bo z lotniska już zaraz jechaliśmy na autobus, którym przyjechaliśmy do tego miasteczka. Droga, słuchajcie, była straszna. Tam w ogóle metro w Lizbonie to jest jakiś chaos. Moim zdaniem jedno z najgorzej oznaczonych miejsc. Natomiast e, ten dworzec autobusowy to było straszne doznanie. Nie będę wam tutaj szczegółów opowiadał, żebyście mnie jakimś rasistą nie nazwali, ale naprawdę było to przerażające doświadczenie. E, a w autobusie było gorąco dodatkowo, no ale spoko, tutaj już na miejscu było fajnie, ale z Lizbony nic nie pamiętam, nie widziałem i tak dalej. Jedynie z Lizbony kojarzę tylko metro. Przez chwilę. Tak sobie, słuchajcie, spacerujemy tak naprawdę bez planu, nie? Troszeczkę jak we Włoszech ostatnio. Ale faktycznie jest, że tutaj tak naprawdę nie wiemy, co zwiedzać, bo nie jesteśmy tu zwiedzać. No nie ma żadnych atrakcji. Widzieliśmy jakiś zamek ee, dwa dni temu, ale to taki, wiecie, zamek. Jakieś trzy ściany po zamku zostały, no ale tutaj lokalna atrakcja. A tutaj dziewczyny znalazły jakiś ciekawy budynek. Opuszczony. Wow. No to jest widok na miasteczko. Nie wchodzimy do środka, ale budynek wygląda, słuchajcie, tak z zewnątrz. Fajnie wygląda. Ale wiele budynków jest opuszczonych, jak się chodzi. Autentycznie. Bardzo wiele budynków jest opuszczonych. Takich zdewastowanych mocno. O, widzicie? Jest wiele takich właśnie budynków, które są po prostu opuszczone, chociaż wydaje mi się, że tam w środku już nic nie ma. Tak jakby środek był wyburzony, ale okej. Chyba tak. O, kolejny, widzicie? Więc można powiedzieć, że na tej uliczce może z kilka mieszkań jest tylko zajętych. Bo słuchajcie, w Portugalii jest podobny problem, jak w wielu innych rejonach Europy. To znaczy taki, że takie małe miejscowości wyludniają się. W Portugalii problem jest też z pogodą. Ja o tym nie wiedziałem, słuchajcie, ale tutaj są duże susze i problem z wodą. I bardzo wiele osób po prostu przesiedla się do dużych miast, ucieka z takich rejonów. Tutaj też nie ma pracy. Ogólnie w Portugalii jest duży problem z pracą. Kiedyś w Polsce było ogromne bezrobocie, a już go nie ma. Natomiast w Portugalii jest duży z tym problem obecnie, tak więc też bardzo dużo osób starszych tutaj mieszka. Młode osoby uciekają z takich miejsc. Co można zrozumieć oczywiście. Najpierw uciekają na różne uniwersytety, a potem już tutaj nie wracają.
Ogni parte c'è una live. Ed è tutta eh, la, la cosa. Quando sono partita a Lamezia,
A wieczorem mamy kolację w miejscu, w którym będzie koncert. Jakaś taka portugalska muzyka, ja nie pamiętam nazwy teraz. Jak? Fado? Okej, no to niech będzie fado. Wie...
Jest tradycyjną e, portugalską mu- muzyką.
Fado jest tradycyjną portugalską muzyką, tak?
Tak.
A. Jestem ignorantem, słuchajcie, w tych sprawach. A nie powinienem być, prawda? No bo przecież wrzucałem materiały z muzyczne. No ale dobra. E, wieczorem tam będziemy mieć kolację o dwudziestej pierwszej. No i będzie między innymi koncert z tą muzyką. Tak więc pewnie tam się też zobaczymy. Powinno być fajnie. Ja nie wiem, jak to miejsce wygląda i tak dalej. Natomiast słuchajcie, dużo tutaj jemy, bo jemy śniadania, kolacje i obiady. Zawsze w jakichś miejscach. Śniadanie w hotelu, obiad i kolacja w restauracjach. Śniadanie, słuchajcie, jest bardzo specyficzne, bo zawsze jest to samo. Nie ma dnia, gdyby było coś innego. Obiad jest bardzo specyficzny, bo oni tutaj, słuchajcie, autentycznie jedzą bardzo dużo mięsa. Gdyby wam kiedyś mówili cudzoziemcy, że w Polsce się dużo mięsa jada, to nie, w Portugalii się jego chyba więcej. A, natomiast kolację jemy w takim miejscu, słuchajcie, może wam je, a nie pokażę wam go już, trudno, w którym zawsze siedzą tacy starsi panowie i piją winko i tam nikt nie mówi po angielsku. Wszyscy mówią tylko po portugalsku i my jesteśmy jedynymi cudzoziemcami, którzy tam siedzą i jedzą jakąś kolację. I zawsze jest tylko kilku starszych mężczyzn i koniec, nikogo nie ma. I tam również są cholernie tłuste potrawy. Wczoraj zamówiliśmy potrawę bez mięsa, same warzywa. To dostaliśmy, słuchajcie, kapustę, ziemniaka i marchew w czymś, co przypominało <laughs> rosół. Masakra, nie? Ale tutaj dziwnie jedzą, no ale spoko. Inaczej kojarzyłem Portugalię. Może w innych rejonach jest oczywiście inaczej. Tutaj, słuchajcie, też już są święta, zobaczcie. Zobaczcie, jaki fajny budynek. Z takiej fajnej kosteczki. Czy co to tam jest? Cały zieloniutki. Trochę jak w Irlandii. No i się zrobił już ruch tutaj, słuchajcie, duży. Pewnie ludzie z pracy wracają. Wczoraj poznaliśmy chłopaka, który robi właśnie takie rzeczy. Czyli z jakichś takich tub do czegoś. Tworzy takie kosze na papierosy. Czyli produkty na przykład takie do kawy, przetrzymywania przez sprzedawców i tak dalej, przerabia i montuje w mieście rzeczy, które potem się jeszcze wykorzystuje właśnie na przykład do wrzucania śmieci, do papierosów. A w większości państw, w Polsce pewnie też, Takie rzeczy się już po prostu wyrzuca od razu. Raz się ich użyje i one lecą do kosza, nie? A są bardzo ciężko przetwarzalne. A tutaj w Portugalii, w tym małym mieście, wynaleziono pomysł na to. Tak więc między innymi z tego powodu tutaj jesteśmy.
Okay, none, none of these products are from factory, but all the rest is not from a factory. So this is a, an ashtray. Okay, street ashtray, uh, outdoor ashtray. Um, this is a backpack to, to the beach cleanups.
Mm.
Okay, so I reuse the ropes, fishing ropes, and this bin.
Słuchajcie, już węższych chodników się chyba nie dało tutaj zrobić.
A lei creiamo questa opzione.
Justynka, idziesz ulicą. Powiem wam szczerze, że też bym stąd uciekł. Nie jest to łatwe miejsce do życia, jak się jest pieszym. O, to jest creepy.
No.
Capisco.
Thank you.
Thank you.
A tutaj, słuchajcie, są takie mini rączki. Tam były duże, a tu są małe. Słuchajcie, nie wiem, o co chodzi, ale dziewczyny weszły do jakiejś cukierni, to wejdę ja z nimi.
Hello. Hello. Do you have something without milk?
Nie no, słuchajcie, wyszedłem, bo zaparował mi aparat. Po prostu zaparował mi aparat. Miejsce pomiędzy filtrem ochronnym na obiektywie, a pomiędzy soczewką. Ale jesteśmy niezłą atrakcją, słuchajcie, tutaj, bo wchodzimy i wszyscy się na nas patrzą. Jakby tutaj nigdy cudzoziemców nie było. Turystów. Jest ich bardzo mało podobno tutaj, naprawdę mało. Jest jeden hotel, w którym jesteśmy i w tym hotelu, słuchajcie, jesteśmy tylko my. Nie ma nikogo innego. Taka ciekawostka.
Za tobą jest ich To nie ma.
Oj, sorry, sorry, sorry. Justynka, uśmiechali się do ciebie ludzie, jak się uśmiechałeś do nich?
Nie, właśnie y, możemy pokazać, że mają specyficzny wyraz twarzy, tacy, taki zaskoczenia, co wy tu robicie.
Słuchajcie, autentycznie. E, weszliśmy do cukierni. Byliśmy naprawdę zjawiskiem dla tych ludzi. Strasznie się na nas patrzyli, ale gdy się do nich uśmiechało, w ogóle się nie uśmiechali. To robili jakieś takie dziwne miny. Takie w sensie, co wy tu robicie? Bardzo dziwne to było. Bardzo dziwne. No a tam, słuchajcie, dziś jest ładny zachód słońca.
No dobra, słuchajcie, robi się już naprawdę ciemno, tak więc widzimy się na koncercie, chyba. Słuchajcie, obiecałem wam muzykę, to muzyka będzie. Pojedliśmy i przyszedł zespół. A wyglądała nasza kolacja tak. To jest Francesca. A tutaj jest zespół i miejscowe osoby. Markoff, ty ignorancie. Fado to gatunek muzyczny powstały w dziewiętnastym wieku w biednych dzielnicach portowych Portugalii. Fado to melancholijna pieśń wykonywana przez jednego wokalistę przy akompaniamencie dwóch gitar. Nazywane jest czasami portugalskim bluesem. dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące jedenastego roku fado jako styl popularnych pieśni został wpisany na listę niematerialnego dziedzictwa UNESCO. Posłuchajcie.
La, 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 la. Pode ser saudade, pode ser saudade. La, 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 la. Pode ser saudade, pode ser saudade. Esta emoção de estar aqui pode ser saudade, pode ser saudade. Esta canção que eu fiz para ti pode ser saudade, pode ser saudade. La, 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 la. Pode ser saudade, pode ser saudade. La, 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 la. Pode ser saudade, pode ser saudade. Esta emoção de estar aqui pode ser saudade, pode ser saudade.
Słuchajcie, jest ostatni dzień nasz tutaj w tym małym miasteczku, ale muszę wam pokazać miejsce, do którego nas ta organizacja portugalska zabrała na śniadanie. E, sorry, bardziej obiad. Taki wczesny obiad, czyli można powiedzieć, że śniadanie, obiad. Posłuchajcie, zabrali nas do mega miejsca. Jesteśmy na bazarze jakimś, takim, e, gdzie sprzedaje się owoce i mięso i ryby. Za mną macie taką mega fontannę z kranikami. Tutaj widzicie się ludzie rozkładają. A my jesteśmy sobie tutaj, zobaczcie, <laughs> prawdziwy sztos. O, a tutaj jesteśmy my.
Obczajcie ten klimat. Ja się, słuchajcie, jaram. A my za chwilę będziemy po prostu sobie tutaj w tym miejscu jeść. Przy stoliczku. Mega. Muszę wam pokazać bajgla Justynki, bo dostała go z chipsami. A ja mam sałatkę z krewetkami. Potraw dziewczyn nie będę wam pokazywał, bo to dziwne. No ale spoko. Będzie fajnie. Zobaczcie, jak tutaj jest jeszcze raz. No sztos po prostu. Ja się jaram na potęgę. Chcę wam, słuchajcie, pokazać typową portugalską pogodę. Tak wygląda tutaj jesień i zima. Czyli widzicie, cały czas leje deszcz. I my tutaj jesteśmy od niedzieli i non stop pada. No, a może z jakimiś tam małymi przerwami, nie? Jakiś jeszcze alarm się komuś włączył. Jesteśmy, słuchajcie, w Lizbonie, dojechaliśmy do naszego hotelu. Pokażę wam pokój, bo jest całkiem znośny. Chodźcie, zrobimy małe tournée. Tu są nasze walizki oczywiście, no i przejdźmy się po pokoju. Jest całkiem spoko. To, co mi się, słuchajcie, podoba już, to album Arakiego. Bardzo często go pokazuję studentom w akademii. O, e, słuchajcie. Helmut Newton. Oczywiście winko na przywitanie. No i oczywiście sam pokój. Jest tu dużo fajnej fotografii, tak więc ogólnie coś dla mnie. Piękne radyjko, zobaczcie. Sztosik. No i oczywiście łóżko. Siema, to ja. Zobaczcie, jaki telefon. O, coś niesamowitego. O, oczywiście kolejny jakiś fajny album Teszena. No i miejsce do pracy z odtwarzaczem Marshalla, w którym można sobie odpalić muzyczkę. No i oczywiście dobra fotografia. Całkiem znośnie. A, miejsce nazywa się Browns Hotel. A tutaj jest, słuchajcie, lodóweczka. <laughs> Ładnie zaopatrzona. Kolka, woda, szampany, chipsy. A, panie. Najlepiej na świecie. Jest nieźle, jest prysznic. Prysznic jest mega duży. To lubię. No i oczywiście po królewsku Browns Avenue. Czyli oczywiście naklejeczka na papierze, że był nieużywany i to lubię. To tylko w pięciogwiazdkowych hotelach, słuchajcie. No i znowu ja. Niestety, jak wam powiedziałem, będziemy tu tylko jedną noc. Uff, ale się ciężko, słuchajcie, jechało do tej Lizbony.
Bo tutaj autobusy są naprawdę dziwne. Pomimo, że to jakiś autokar, to jest w nich gorąco, strasznie ciasno. Takie covidowe busy trochę. Przerażająco. Jest jakaś numeracja miejsc, ale ludzie siadają różnie, kłócą się o te miejsca. Potem, że siedzą poprawnie, a nie siedzą. Pokazują, że te ich miejsca mają w ogóle w innym miejscu na bilecie e, swoje miejsce. Masakra totalna. No ale dotarliśmy jakoś i idziemy się przejść, zjeść coś i może coś jeszcze zobaczyć, tak w jakimś mikroprocencie. Zobaczcie, jest listopad, a tutaj już święta na całego. To już nie ma owijania w bawełnę. A tu jeszcze będzie fotel świętego Mikołaja. No i oczywiście jest choinka. Niezły klimat, co? No tutaj wam więcej nie pokażę, bo jest noc i jest zamknięte już tutaj, ale widzicie, troszeczkę połowy widać, tak więc tutaj będzie dość grubo też. A tutaj zobaczcie z boku, nie uwierzycie, ale jest choinka już. Autentyczna, duża miejska choinka. Słuchajcie, to jest sklep z sardynkami. Ja myślałem, że jakiś świąteczny, zobaczcie. Super. Nie, no to jest klimat mega, widzicie? Ale zobaczcie to. Tu są dwie sardynki, tutaj można usiąść sobie. <laughs> Ale klimat. Dla dzieci, słuchajcie, mega. Przy okazji można sardynki kupić. Szacunek. Macie sardynki, jak rozumiem, z różnymi miastami. No a tutaj zobaczcie. Różne lata. Świetne. Zobaczcie, jak wyglądają genialnie. Stoję, słuchajcie, w listopadzie pod choinką. Nieźle jest. Tutaj może być bardzo urokliwie i chyba tak jest. Natomiast problemem jest to, że jest już ciemno i jesteśmy tutaj tylko przez kilka godzin tak naprawdę, bo potem trzeba iść zjeść, no i trzeba nad ranem wstać. No ale może trzeba tutaj wrócić po prostu, bo jest dość ciekawie, chociaż podobno Porto jest lepsze. Jeżeli ktoś z was, słuchajcie, bardzo dobrze Portugalię zna, to napiszcie mi w komentarzach, co najlepiej w Portugalii zobaczyć, ok? Bo ja o Portugalii kompletnie nie mam pojęcia.
Dobra, słuchajcie, mamy burgery. To jest mój bynio. A to te Justynki. W sumie są takie same, tak więc za chwilę sobie je zjemy. No, słuchajcie, burgery były genialne, a teraz czas na piwko. Takie regionalne tej knajpy, ale zobaczcie, jaki ładny napis. Burgery sprawiają, że mózg jest szczęśliwy. To prawda, słuchajcie, to prawda. Ten burger był genialny. Fajne. Zobaczymy, jak smakuje, ale wygląda bardzo fajnie. Wszystko było dobre. Fajny lokal i tak dalej. Ale teraz musimy najedzeni wrócić do hotelu. A tam pójdziemy jeszcze na drinka, bo mamy jakieś kupony hotelowe. Najgorsze jest, słuchajcie, w Lizbonie to, że trzeba wchodzić wysoko. I my właśnie musimy wejść. A, fajne miejsce. Znane. Z tymi żółtymi wagonikami. Ale o tej godzinie już zamknięte. No trudno. I tak byśmy nie przejechali się, bo już późno. Kurde. Szkoda. Nie no, słuchajcie. Tutaj musi być absolutnie genialnie za dnia. Sztos. Uff, jedno, słuchajcie, pewne. Trzeba tutaj sobie wyrobić niezłą formę, jeżeli chcecie przyjechać i chodzić po tym mieście. Nie wiem, jak jest w Porto, musicie mi napisać, bo ja w Porto i ogólnie w Lizbonie to jest mój pierwszy raz. W Porto też nie byłem. Ogólnie nigdy w Portugalii nie byłem. Tak więc jeszcze raz powtarzam, jeżeli ktoś z Was ma do polecenia jakieś, nie wiem, jakąś trasę konkretną po Portugalii, zwiedzanie Portugalii w konkretny sposób, to napiszcie mi w komentarzach, bo ja się z przyjemnością tego dowiem, bo muszę kiedyś tutaj wrócić. A i słuchajcie, na każdym kroku, dosłownie na każdym, ktoś chce nam tutaj wcisnąć narkotyki. Nie mam na myśli marihuany, ją też oczywiście, ale mam na myśli głównie kokainę. Na każdym kroku, dosłownie, ktoś nam chce wcisnąć tutaj kokainę. I to jest podobno legalne w pełni. Nie ma w tym nic złego. Na własny użytek można. Dlatego są osoby, które sprzedają to. Ale musicie uważać, bo Justynka znalazła informację w internecie, że bardzo dużo osób wciska turystom mąkę lub starty, starty paracetamol. Tak więc trzeba na to uważać, co wydaje się logiczne, że pewnie w takich sytuacjach jest bardzo dużo oszustów, ale słuchajcie, w każdym miejscu, w każdym miejscu i teraz też to czuję, czuć tutaj marihuanę. To jest niesamowite. Niesamowite miejsce. A tutaj na koniec, słuchajcie, taki tam widoczek. Kiepsko, bo te latarnie są z przodu, ale trudno już.
Dobra, słuchajcie, zaczęło na dodatek padać, tak więc spadamy do hotelu. Tyle było Lizbony na dziś i ogólnie na razie. Zaczęło naprawdę już mocno lać. Bardzo szybko. <laughs> Na razie.